Witam serdecznie, Maciej Włudzik, WG Kosakowo. No i spotykamy się ponownie. Tu jesteśmy akurat w tym gołębniku, gdzie są gołąbki, na które w tej chwili jest aukcja. Ona będzie dobiegała końca chyba w piąty, szósty. No są tu gołębie przepiękne, gołębie hodowców bardzo znanych. Janusz Szalkowski, Rafał Pason jest piękny gołąb, samiczka chyba ta to jest. O, później jest gołąb, mówię, są gołębie Janusza Szalkowskiego, są gołębie, jest gołąb Marcina Kociołka, jest, no jest, no mówię, no jest tu plejada też dobrych, znanych hodowców. Piękna samica, o, to jest akurat samczyk, ten szpak, to jest samczyk hodowcy, który wygrał w tym roku, Janusza, a tu ta szpaczka to jest samiczka Mariusza Platy. Proszę zobaczyć, one wyglądają, jakby z jednego gniazda były. Przepiękne to są gołębie. Naprawdę bardzo ładne. No jest tu trochę tych gołębi. Bardzo ładny też gołąb jest, nie wiem, gdzie on tu jest, braci Tokarczyk. Przepiękny też gołąb. Braci Urbańczyk, tak samo, przepiękny gołąb. Są gołębie tutaj, też jest kilka gołębi no, znakomitych hodowców, jak Tomek Czapliński, jak Stasiu Skucha. No mówię, no jest tu w czym wybierać. Te gołębie są przepiękne. No mówię, tak jak na poprzednim filmiku mówiłem, zdjęcia nie odzwierciedlają tej urody tych gołębi i budowy, no to trzeba by było tutaj sobie przyjechać i sprawdzić. Ale tak mnie cieszy bardzo, jak właśnie po wysłaniu tych gołębi hodowcy dzwonią i mówią, że są przepiękne gołębie, że się nie spodziewali, że są tak utrzymane i są takie piękne. No ale na tym to polega, gołąb musi być zdrowy, musi praktycznie dostać wszystko, czy to są loty, czy to jest po lotach, muszą być w wyśmienitej formie. Tu zostało jeszcze parę tych gołębi do wysyłek, będę je wysyłał prawdopodobnie w czwartek, jeszcze ostatnie gołąbki do wysyłek i później w czwartek też przyjeżdża chyba prawdopodobnie Krzysiek. Będziemy robić następnych tam ze 40 parę gołębi do wystawienia, czy 50.
I później zobaczymy, co z tymi lotami zimowymi, bo na razie kilku chętnych jest. Może kilka gołębi się nie zlicytuje, to one też zostaną do tych zimowych, do aktywacji. No i wtedy będziemy mogli się tam troszeczkę nimi pobawić. No piękne są gołębie. Ja tu nie wiem, czy wszystkich takich hodowców wymieniłem, bo to mówię naprawdę. Tutaj ciężko mi powiedzieć, ale są gołębie naprawdę wyśmienite. Patryk Tyszka, no jest jego gołąb też piękny tutaj. No jest przepiękny ten gołąb. Nie wiem, który to w tej chwili jest. A, jest też ten na przykład płowy gołąbek, to możemy nazwać jego dzieckiem WG. Jurek Olszewski rok temu wykupił dwa gołębie, czarną samiczkę od Tomka Nawrota i samczyka z pierwszej czy z drugiej drużyny wówczas, którą obstawił i wstawił Krzysiek Kłos. Czy trzecia drużyna, nie pamiętam jaka to była drużyna, a gołąb ma wyśmienite pochodzenie, to jest po gołębiach Markusa Sotora bodajże, które były wyhodowane u kolegi Brzezińskiego chyba. I ten gołąb jest, mówię, z dwóch gołębi połączonych, które kończyły WG Kosakowo. Ta czarna samiczka, która wygrała mały finał i gołębia chyba z drugiej czy z trzeciej drużyny WG. <clears throat> No, zapraszam do licytacji, no bo mówię, warto. A gołębie nie osiągają w tym roku żadnych wyjątkowych cen, praktycznie nic nie osiąga wyjątkowych cen. A sytuacja jest taka, jaka jest. Gołębi, hodowcy też muszą w jakiś sposób myśleć o przyszłości. No ale naprawdę te gołębie są warte. Startują od 180 zł, tam to tam praktycznie nie powinien tu żaden gołąb zostać. Nie powinien tu żaden gołąb zostać. To jest piękny gołąb, to jest Janusza Szalkowskiego. To jest po prostu perła. Perła w koronie. No ja mówię, no to jest masa tych gołębi, które tu zasługują na każdy gołębnik. Nie na gołębnik, tylko hodowcy. Tak jak myślą niektórzy, kupi jakiś przeciętny hodowca. Tutaj ma wybór każdy. Każdy hodowca z górnej półki może tu kupić gołębia i być pewny, że ten gołąb jest naprawdę warty tych pieniędzy, które zapłaci, a zapłaci śmieszne pieniądze. Śmieszne pieniądze. Piękna ta samica. Ona jest po prostu budowy, to jest mega, mega budowa. Mega budowa. Ona w połączeniu z tym samcem, ten samiec to jest typowa linia gołębi. To jest ten samiec, tak, a tu jest ta samica teraz. A ona w połączeniu, ta para to była, no bajecznie by wyglądała w gnieździe. Bajka. Bajka. I tu ten samczyk.
Z gołębi długodystansowych. Gołębi, które latają dobrze, wszystkie 500, ponad 500. Wtedy zaczynają się rozkręcać. <clears throat> No. Zapraszam do licytacji. Zapraszam jeszcze do zapisów. Jest jeszcze trochę wolnych miejsc. Jakby ktoś na drugi rok chciał się z nami tu pobawić, to jak najbardziej. Do usłyszenia. Dobry lot.